W poziomie czy w pionie?
Możesz tak. Łe, zobacz.
Uuu. Kurde. Piękny. Taki mniam mniam, nie?
No, nie.
<laughs> Ten tak, podebrać ci.
Jeszcze nie wiem, czy wiem, jak to się robi.
W łepek go weź, tak pyknij, to się uspokoi.
<laughs> Może mogę siły nie wyważyć.
<laughs> Ty weź ten.
Myślisz, że będzie mu spokojniej, tak?
Ty jak ministrant wygląda.
<laughs> Poobdzierany?
Z księdzem.
<laughs> Poobdzierany.
Dobry. Dobry. No, pierwsza ryba sezonu.
Nie chcę nic mówić, ale
O, o.
nie ma się chyba czym cieszyć, aczkolwiek przed chwilą żeśmy mówili, że z metrówki się ucieszymy.
Nie, no ja się cieszę z twojej metrówki.
Tak? No jeszcze ta metrówka będzie w przyszłym roku.
<laughs>
<laughs>
Walka trwa.
Daj no, chociaż mnie ugryź trochę, no. No ugryź się, pokoż się, no.
Weź go, weź.
Aleś by, zobacz, jaki mały, mały.
Zrobimy go tak na 1,80 m go zrobimy.
Zrób z niego dwójkę. W kadr się mieści, zobacz, jaki, to się jakie stosunki odbywały, zobacz, widzisz?
Wow! No. A on tutaj się tak, o plecionkę się ocierał.
<laughs> Przyociera się o kolegę z jednej parafii.
<laughs> O koleżankę.
Dobra, jest pierwszy! Idź i nie grzesz więcej. Dobra, niech tam będzie pierwszy i może być. Zaczęło się.